Podbiał pospolity nazywany jest także białkuchem, oślą stopą, końskim kopytem i ma też różne inne nazwy potoczne, ale jego nazwa łacińska pochodzi od słów tussi oraz ago, które oznaczalo, oznaczają kolejno kaszel oraz wypędzam. To roślina wykorzystywana w lecznictwie naturalnym już od czasów starożytnych. Charakteryzuje się wysoką zawartością flawonoidów, garbników, śluzów, karotenoidów i naprawdę, naprawdę wielu innych substancji aktywnych, tego jest cała strona. I dzięki którym ma on silne właściwości wykrztuśne, przeciwzapalne, przeciwdrobnoustrojowe. Dlatego podbiał stosowany jest głównie w leczeniu chorób górnych dróg oddechowych. W ostatnich latach pojawiają się jednak doniesienia o potencjalnych możliwościach szerszego, dużo szerszego wykorzysta- wykorzystania podbiału pospolitego, między innymi w profilaktyce leczenia nowotworów oraz cukrzycy. Niektóre doniesienia naukowe sugerują również, że on ma potencjalne właściwości neuroprotekcyjne, czyli ochraniające komórki układu nerwowego, również mózgu. W roślinie występują również składniki mineralne, takie jak potas, magnez, wapń, żelazo czy cynk. Obecnie ze względu na potwierdzone silne właściwości przeciwzapalne, wykrztuśne i przeciwdrobnoustrojowe, podbiał pospolity stosowany jest w szczególności w infekcjach górnych dróg oddechowych przebiegających z kaszlem i bólem gardła. Surowcem leczniczym zielarskim są suszone lub świeże liście podbiału oraz kwiaty. Kwiaty podbiału zbiera się bez łodyżek, zawsze w początkowej fazie ich rozwoju, bowiem potem koszyczki tych kwiatów przekwitających już rozsypują się podczas suszenia. Kwiaty suszy się jak najszybciej po zebraniu w temperaturze maksymalnie czterdzieści pięć stopni. W trakcie tego procesu powinny one zachować naturalny w miarę kolor. Badania in vitro dowiodły, że zarówno liście, jak i kwiaty mają właściwości przeciwkaszlowe oraz wykrztuśne. Działanie przeciwkaszlowe wyciągów z pąków kwiatowych lub liści podbiału potwierdzono w badaniu przeprowadzonych, przeprowadzonym na myszach. Według badań wyciąg z kwiatów podbiału chronił także pierwotne hodowle szczurzych komórek kory mózgowej przed różnego rodzaju uszkodzeniami. Zapobiegał na przykład utlenianiu lipidów komórek mózgowych u szczurów oraz zmiatał wolne rodniki.